Cześć, z tej strony Ryjut. Dzisiaj chciałem was zawiadomić, mam taką wiadomość, że kurwy na niektórych serwerach, na których już dostałem dwa bany, niby za podszywanie się, bo zgapiają po prostu niki. Biorą, jak ja miałem Ryjut, podłoga, Ryjut, tfu, podłoga, Ryjut, podłoga, to oni zgapiają podłoga, Ryjut albo Ryjuski, albo coś takiego, więc na takie kurwy uważajcie, bo już dostałem bana i no i właśnie na serwerze Brutalcraft za niby podszywanie się, ale ja to chuj pierdolę, to zmieniam nick, zmieniam kanał na ty, na który będziecie mogli wbić, bo wam podam go. No, a więc tak, no to cześć, trzymajcie się, witamy się dzisiaj na nowym kanale.